Cukier, główny wróg zdrowia, tak myśli wielu, ale co, jeśli powiem wam, że istnieją produkty, które zabijają nas szybciej niż cukier? Naukowcy z Holandii odkryli, że ultra przetworzone produkty zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, cukrzycy, a nawet raka. Okazuje się, że niektóre codzienne produkty w naszej diecie mogą być nawet bardziej niebezpieczne niż słodycze. Wywołują one przewlekłe stany zapalne, zakłócają pracę jelit i oszukują nasz mózg, wzmacniacze smaku sprawiają, że jemy więcej, niż potrzebujemy, a nadmiar soli podnosi ciśnienie krwi. Te produkty zawierają nie tylko cukier, ale także ogromne ilości sztucznych dodatków, tłuszczów trans i soli. Dzisiaj opowiemy, czym są te produkty, jak wpływają na wasz organizm i jak uniknąć ich szkodliwego działania. Zacznijmy od fast foodów. Kto z nas nie lubi frytek czy soczystego burgera? Kiedy jecie fast food, dostajecie nie tylko kalorie, ale także ogromną ilość tłuszczów trans. Te tłuszcze powstają, gdy olej jest podgrzewany do wysokich temperatur i dosłownie niszczą wasze naczynia krwionośne. Wyobraźcie sobie, zaledwie 2% wzrostu spożycia tłuszczów trans, a ryzyko chorób serca rośnie o 23%. To jak gra w rosyjską ruletkę z waszym sercem. Do tego fast food to sól i jest jej tam bardzo dużo. Jeden burger może zawierać prawie połowę dziennej normy sodu. To nie tylko sprawia, że chce się pić, to zmusza wasze serce do pracy na pełnych obrotach. I nie zapominajcie o cukrze, sosy i bułki w fast foodach są nim wręcz napakowane, co prowadzi do gwałtownych skoków cukru we krwi. W efekcie dostajecie nie tylko dodatkowe kilogramy, ale i ryzyko cukrzycy. Teraz przejdźmy do napojów gazowanych. Wydaje się, że to tylko słodka woda, ale w rzeczywistości to prawdziwa chemiczna bomba. Nawet jeśli wybieracie wersję dietetyczną, nie jesteście bezpieczni, sztuczne słodziki, takie jak aspartam, oszukują wasz mózg. Odczuwać słodycz, ale organizm nie dostaje energii, w rezultacie zaczynacie jeść więcej, aby nadrobić ten oszustwo. Co więcej, te słodziki mogą zakłócić mikroflorę jelit, co prowadzi do problemów z trawieniem, a nawet z nastrojem. Ale to nie wszystko, napoje gazowane zawierają kwas fosforowy, który wypłukuje wapń z waszych kości. Wyobraźcie sobie, pijecie słodką wodę, a wasze kości stają się kruche. I oczywiście nie zapominajcie o cukrze, jedna puszka coli to prawie 10 łyżeczek cukru, to jak wypić szklankę słodkiego syropu, który natychmiast podnosi poziom glukozy we krwi i zwiększa ryzyko cukrzycy. Teraz porozmawiajmy o kiełbasie i parówkach, wydają się takie niewinne, ale w rzeczywistości to prawdziwi cisi zabójcy. Po pierwsze, zawierają one azotany i azotyny, te substancje dodawane są, aby kiełbasa wyglądała apetycznie i dłużej się przechowywała.
Ale w waszym organizmie przekształcają się w nitrozoaminy, związki, które mogą wywoływać raka. Badania pokazują, że regularne spożywanie przetworzonego mięsa zwiększa ryzyko raka żołądka i jelit o 18%. Po drugie, kiełbasa to sól i jest jej tam bardzo dużo, zaledwie kilka plasterków, a już przekroczyliście dzienną normę sodu. To nie tylko sprawia, że chcecie pić więcej wody, ale także podnosi ciśnienie, zmuszając wasze serce do wytężonej pracy. I w kiełbasie jest dużo tłuszczów nasyconych, te tłuszcze podnoszą poziom złego cholesterolu, co zwiększa ryzyko miażdżycy. W efekcie wasze naczynia stają się sztywne jak stare rury, a ryzyko zawału czy udaru rośnie z każdym dniem. Majonez i gotowe sosy wydają się niewinnymi dodatkami do jedzenia, ale w rzeczywistości mogą być prawdziwymi kalorycznymi bombami, zawierają ogromne ilości tłuszczów trans, cukru i soli. Na przykład, zaledwie dwie łyżki majonezu mogą zawierać do 200 kalorii i 20 gramów tłuszczu, do tego często dodawane są sztuczne zagęstniki i konserwanty, które mogą wywoływać alergie i zakłócać pracę jelit. Regularne spożywanie takich sosów może prowadzić nie tylko do nadwagi, ale także do problemów z sercem i naczyniami krwionośnymi. Margaryna i spready często reklamowane są jako zdrowe alternatywy dla masła, ale w rzeczywistości mogą być jeszcze bardziej niebezpieczne. Te produkty zawierają ogromne ilości tłuszczów trans, które powstają w procesie uwodornienia olejów roślinnych. Tłuszcze trans podnoszą poziom złego cholesterolu i obniżają poziom dobrego, co zwiększa ryzyko miażdżycy i chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto margaryna często zawiera sztuczne aromaty i barwniki, które mogą wywoływać alergie i zakłócać pracę jelit. Produkty konserwowe wydają się wygodne i trwałe, ale mogą być niebezpieczne dla zdrowia. Po pierwsze, często dodaje się do nich dużo soli i cukru, aby przedłużyć trwałość i poprawić smak. Na przykład puszka konserwowanej fasoli może zawierać do 500 mg sodu, to 1/4 dziennej normy. Po drugie, wewnętrzna powłoka puszek często zawiera bisfenol A, który może przenikać do jedzenia i zakłócać równowagę hormonalną. Regularne spożywanie konserw może prowadzić do podwyższenia ciśnienia, problemów z nerkami, a nawet raka. Batony energetyczne często reklamowane są jako zdrowa przekąska, ale w rzeczywistości mogą być prawdziwymi cukrowymi bombami. Wiele z nich zawiera ogromne ilości cukru, sztucznych słodzików i tłuszczów trans, na przykład jeden batonik może zawierać do 20 gramów cukru, to prawie 5 łyżeczek.
Do tego często dodawane są sztuczne aromaty i konserwanty, które mogą wywoływać alergie i zakłócać pracę jelit. W rezultacie dostajecie nie energię, a gwałtowny skok cukru we krwi, po którym następuje zmęczenie i głód. Zamrożone półprodukty, takie jak pizza, pierogi czy gotowe obiady, wydają się wygodne, ale mogą być niebezpieczne dla zdrowia. Po pierwsze, zawierają ogromne ilości soli, cukru i tłuszczów trans, na przykład jedna zamrożona pizza może zawierać do 2000 mg sodu, to prawie dzienna norma. Po drugie, często dodawane są do nich sztuczne aromaty, barwniki i konserwanty, które mogą wywoływać alergie i zakłócać pracę jelit. Regularne spożywanie takich produktów może prowadzić do nadwagi, podwyższenia ciśnienia i problemów z sercem. I w końcu chipsy i przekąski wydają się takie niewinne, ale w rzeczywistości to prawdziwa bomba z opóźnionym zapłonem. Po pierwsze, chipsy to sól. Jedna paczka może zawierać więcej soli, niż powinniście zjeść przez cały dzień. To nie tylko sprawia, że chcecie pić więcej wody, ale także podnosi ciśnienie, zmuszając wasze serce do wytężonej pracy. Po drugie, podczas smażenia ziemniaków powstaje akrylamid, substancja uznana za rakotwórczą, to jakbyście jedli nie tylko ziemniaki, ale i trochę chemii, która może zwiększyć ryzyko raka. I w końcu w chipsach i przekąskach jest dużo wzmacniaczy smaku, takich jak glutaminian sodu. Te substancje oszukują wasz mózg, zmuszając was do jedzenia więcej, niż potrzebujecie. W efekcie nie tylko przybieracie na wadze, ale i narażacie się na problemy z żołądkiem, wątrobą, a nawet mózgiem. Teraz, gdy wiemy, które produkty są niebezpieczne dla naszego zdrowia, porozmawiajmy o tym, jak uniknąć ich szkodliwego wpływu. To nie wymaga radykalnych zmian, wystarczy wprowadzić kilka prostych, ale skutecznych poprawek do waszej diety i nawyków. Zacznijmy od tego, że wiele szkodliwych produktów trafia do naszej diety tylko dlatego, że nie zwracamy uwagi na ich skład. Na przykład w gotowych sosach i przekąskach często można znaleźć glutaminian sodu E621, który wzmacnia smak, ale może powodować bóle głowy i zakłócać pracę jelit. A uwodornione oleje, które ukrywają się w składzie wielu produktów, to właśnie te tłuszcze trans, które podnoszą poziom złego cholesterolu i zwiększają ryzyko chorób serca. Dlatego następnym razem, gdy będziecie w sklepie, poświęćcie minutę na przeczytanie etykiety. Jeśli lista składników brzmi jak wzór chemiczny, lepiej odłóżcie taki produkt z powrotem na półkę.
Ale co robić, jeśli gotowe produkty są takie wygodne? Odpowiedź jest prosta: gotujcie w domu, to nie tylko sposób na oszczędność, ale i możliwość kontrolowania, co trafia na wasz talerz. Na przykład zamiast sklepowego majonezu, który zawiera tłuszcze trans i konserwanty, zróbcie domowy sos z naturalnego jogurtu, musztardy i soku z cytryny. Badania pokazują, że ludzie, którzy gotują w domu, spożywają o 30% mniej kalorii i o 20% mniej cukru niż ci, którzy często jedzą gotowe jedzenie. Oczywiście nie każdy ma czas na gotowanie codziennie, ale nawet małe zmiany mogą mieć duże znaczenie. Na przykład spróbujcie planować posiłki z wyprzedzeniem, przygotujcie w weekend dużą porcję zupy lub sałatki, aby przez tydzień mieć zawsze zdrową przekąskę pod ręką. Badania pokazują, że ludzie, którzy planują swoje jedzenie, o 50% rzadziej wybierają fast food i gotowe półprodukty. Kolejny ważny krok to wybór produktów pełnowartościowych, warzywa, owoce, orzechy, pełnoziarniste kasze to podstawa zdrowej diety. Są one bogate w błonnik, który poprawia trawienie, obniża poziom cholesterolu i pomaga kontrolować wagę. Na przykład zamiana białego chleba na pełnoziarnisty może zmniejszyć ryzyko cukrzycy o 20%. A jeśli zamiast chipsów będziecie chrupać marchewkowe słupki z hummusem, nie tylko uniknięcie zbędnych kalorii, ale i dostarczycie sobie porcję witamin i antyoksydantów. I oczywiście nie zapominajcie o wodzie, napoje gazowane to nie tylko cukier, ale i sztuczne słodziki, które zakłócają metabolizm. Zastąpcie je wodą, jeśli nie lubicie smaku zwykłej wody, dodajcie do niej plasterek cytryny, ogórka lub kilka listków mięty. To nie tylko orzeźwi, ale i pomoże uniknąć zbędnych kalorii, na przykład zamiana jednej puszki gazowanego napoju na wodę każdego dnia może zmniejszyć ryzyko otyłości o 15%. Pamiętajcie, małe zmiany w diecie mogą znacznie poprawić wasze zdrowie. Zacznijcie od jednego kroku, na przykład zastąpcie napój gazowany wodą lub gotujcie w domu przynajmniej raz dziennie. Stopniowo te nawyki staną się częścią waszego życia, a wy poczujecie, jak zmienia się wasze samopoczucie. Pamiętajcie, zdrowia nie da się kupić, to coś, co tworzycie każdego dnia swoimi decyzjami. Tak, rezygnacja z ulubionych szkodliwych produktów może być trudna, ale pomyślcie, jak będziecie się czuć za miesiąc, rok czy 10 lat. Więcej energii, lepszy nastrój, mocne zdrowie, czy nie warto wybrać zdrowego odżywiania dla takich korzyści? Zastąpcie jeden szkodliwy produkt czymś zdrowym, przygotujcie domową kolację zamiast gotowego jedzenia lub po prostu wypijcie szklankę wody zamiast gazowanego napoju. Małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Jeśli spodobał Wam się ten film, dajcie polubienie, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie go znajomym, razem możemy uczynić nasze życie lepszym. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w następnym odcinku.